Rozdział 6. Mateusz rzecznikiem bufiastych rękawów. Wszedłszy do kuchni o zmroku chłodnego, szarego wieczora grudniowego, Mateusz zasiadł w kącie, obok skrzyni z drzewem, aby ściągnąć z nóg ciężkie swe buty. Nie miał pojęcia o tym, że Ania z kilku koleżankami powtarzały w bawialce dialog z królowej elfów. Właśnie przebiegły gromadką przez przedpokój i weszły do kuchni, śmiejąc się i gawędząc wesoło. Nie zauważyły Mateusza, który nieśmiało usunął się w cień poza skrzynię, z butem w jednej dłoni, a pachołkiem do butów w drugiej i ukradkiem przyglądał się dziewczynkom, które kładąc na siebie płaszczyki i mówki, rozprawiały o dialogu i o koncercie. Ania stała pośród nich, zapalona, z roziskrzonym wzrokiem, jak one wszystkie. Lecz Mateusz zauważył nagle, że było w niej coś różniącego ją bardzo od towarzyszek i jak mu się wydawało coś takiego, co nie powinno było istnieć. Wszakże Ania posiadała jaśniejszą cerę, większe, bardziej błyszczące oczy i delikatniejsze rysy od tamtych. Nawet nieśmiały, niezbyt spostrzegawczy Mateusz zauważył te szczegóły. Jednakże różnica, która go uderzyła, miała inne źródło. Na czymże ona polegała? Pytanie to prześladowało Mateusza jeszcze długo potem, kiedy dziewczęta parami odeszły, a Ania samotna zasiadała do książki. Nie chciał mówić o tym z Marylą, która, był pewny, uśmiechnie się pogardliwie i zauważy, iż jedyna różnica, jaką widzi pomiędzy Anią a jej koleżankami, jest ta, że one nieraz milczą, podczas gdy Ania bezustannie miele językiem. Takiego wyjaśnienia Mateusz nie pożądał. A żeby swobodnie zastanowić się nad tą sprawą, uciekł się Mateusz tego wieczora do swej fajki, jak zwykle, ku wielkiemu niezadowoleniu Maryli. Po dwugodzinnym paleniu i namyśle Mateusz wreszcie rozwiązał to pytanie. Oto Ania nie była ubrana jak inne dziewczęta. I im dłużej rozmyślał, tym pewniej dochodził do wniosku, że Ania nigdy dotąd nie bywała tak ubierana, jak inne dziewczęta. Nigdy od chwili przybycia na Zielone Wzgórze. Maryla sprawiała jej sukienki z gładkich, ciemnych materiałów, wszystkie skrojone wedle jednego, bardzo prostego fasonu.
Mateusz nie miał pojęcia o tym, co jest modne lub niemodne, lecz oto zwrócił uwagę, że rękawy u sukni Ani nie były wcale podobne do rękawów innych dziewcząt. Przypomniał sobie gromadkę koleżanek, w których otoczeniu widział Anię dzisiejszego wieczora. Wszystkie w jasnych bluzeczkach, różowych, białych, czerwonych i niebieskich, i nie mógł zrozumieć, dlaczego Maryla ubierała Anię stale ciemno i gładko. Zapewne musiało to być słuszne. Maryla wiedziała najlepiej, co czyni. Ona wychowywała Anię. Prawdopodobnie rządziła się jakimiś rozumnymi, nieprzeniknionymi powodami. Lecz cóż byłoby zdrożnego, gdyby dziecko miało jedną ładną sukienkę? Coś bodaj w tym rodzaju jak codzienne ubranie Diany Barry. I oto Mateusz postanowił taki strój kupić dla Ani. Nie może to przecież być uważane za wtrącanie się do nie swoich rzeczy. Za 2 tygodnie nadejdzie Boże Narodzenie. Ładna, nowa sukienka będzie bardzo odpowiednim podarkiem na gwiazdkę. Mateusz z westchnieniem ulgi odłożył swą fajkę i poszedł spać. Następnego popołudnia sam udał się do Karmody dla kupienia owej sukienki. Pragnął czym prędzej zbyć tę sprawę z głowy. Czuł, że nie przyjdzie mu to łatwo. Istniały przedmioty, które Mateusz potrafił kupić i ocenić nie gorzej od niejednego kupca, lecz w tym wypadku wiedział doskonale, że gdy będzie chodziło o kupno sukienki dla dziewczęcia, znajdzie się na łasce sprzedającego. Po długich rozmyślaniach Mateusz postanowił pójść do sklepu Samuela Lawsona zamiast do Wilhelma Blaira. Co prawda Cuthbertowie zawsze załatwiali wszelkie zakupy u Wilhelma Blaira. Było to równie naturalne jak należenie do kościoła prezbiteriańskiego lub głosowanie za kandydatem konserwatywnym. Lecz w sklepie Blaira zdarzyło się nieraz, że dwie córki właściciela usługiwały kupującym, a Mateusz lękał się pań sklepowych jak ognia. Ostatecznie spróbowałby pomówić z nimi, gdyby dokładnie wiedział, czego chce i mógł to określić, ale w danym przypadku, wymagającym porady i objaśnienia, Mateusz wolał mieć do czynienia z mężczyzną. Pójdzie więc do Lawsona, gdzie sam właściciel lub syn jego obsługują klientów.
Niestety. Mateusz nie wiedział wcale o tym, że wobec ostatnio wzmożonego ruchu w sklepie Lawson przyjął sklepową. Była to siostrzenica jego żony, panna ubrana bardzo szykownie, o wysokim uczesaniu à la Pompadour, dużych, żywych oczach i bardzo głośnym, onieśmielającym śmiechu. Ubrana zręcznie, na rękach miała wiele bransoletek z wisiorkami, które brzęczały, błyszczały i dzwoniły przy każdym jej ruchu. Gdy Mateusz wszedł do sklepu, zmieszał się niezmiernie, zastawszy tę damę tutaj, a brzęk bransoletek oszołomił go do reszty. Czym mogę dziś panu służyć, panie Cuthbert? Spytała panna Lucilla Harris, nagle, bez ceremonii, oparta obu rękami na ladzie sklepowej. Czy pani ma... Czy są grabie ogrodowe? Wyjąkał Mateusz. Panna Harris spojrzała na niego trochę zdziwiona, niezupełnie pewna, czy dobrze zrozumiała, że ktoś w połowie grudnia zapytuje o grabie ogrodowe. Zdaje mi się, że zostały nam jedna czy dwie sztuki, rzekła. Lecz znajdują się na strychu w składzie. Pójdę się przekonać. Podczas jej nieobecności Mateusz postarał się skupić swoją rozproszoną uwagę. Kiedy panna Harris powróciła z grabiami i uprzejmie spytała: czym mogę jeszcze służyć, panie Cuthbert? Mateusz zebrał całą odwagę, jaką posiadał, i rzekł: A więc, ponieważ mi pani przypomniała, chciałbym dostać, to jest, rozumie się, chciałbym kupić trochę nasion traw. Panna Harris słyszała, iż Mateusza nazywali oryginałem. Obecnie przyszła do wniosku, że to skończony wariat. Nasiona sprowadzamy tylko na wiosnę, zauważyła wyniośle. Obecnie nie posiadamy żadnych na składzie. Bez wątpienia, bez wątpienia. Słusznie pani mówi, wyjąkał nieszczęśliwy Mateusz, chwytając grabie i zwracając się ku drzwiom, lecz na progu sklepu przypomniał sobie, że nie zapłacił i powrócił. Podczas gdy panna Harris obliczała resztę, zebrał siły do ostatniej rozpaczliwej próby. Tak, jeśli nie zrobię tym wiele kłopotu, muszę, to jest, chciałbym prosić o cukier. Jaki? Biały czy ciemny? O, zapewne ciemny, odrzekł Mateusz słabym głosem. Oto jest jeszcze pozostała beczułka, wskazała panna Harris, pobrzękując bransoletkami. Jest to jedyny gatunek, jaki posiadamy, białego na razie nie mamy.
Poproszę o 20 funtów tego gatunku, rzekł Mateusz, któremu wielkie krople potu wystąpiły na czoło. Biedny Mateusz. Przebył już połowę powrotnej drogi do domu, zanim odzyskał panowanie nad sobą. Było to okropne przejście, lecz uważał, iż zasłużył na nie za niegodny czyn, jakiego się dopuścił, poszedłszy do obcego sklepu po zakupy. Po powrocie do domu umieścił grabie w wozowni, cukier zaś zaniósł Maryli. Ciemny cukier? Wykrzyknęła Maryla. Po cóżeś tyle kupił? Wiesz dobrze, że używam go tylko dla pastucha i do serów owocowych. Jerzy już dawno odszedł, a sery także leżą od kilku tygodni gotowe. To nie jest dobry gatunek cukru. Ordynarny, a taki ciemny. William Blair zwykł mieć lepsze gatunki. Tak, sądziłem, że się przyda, rzekł Mateusz, pragnąc zatrzeć nieudaną wycieczkę. Rozmyślając dłużej nad tą sprawą, Mateusz przyszedł do wniosku, że jedynie kobieta potrafi ją załatwić. O powierzeniu jej Maryli mowy być nie mogło. Mateusz był pewien, że ona projekt jego natychmiast odrzuci. Pozostawała pani Linde. Mateusz bowiem nie ośmieliłby się nigdy zapytać o radę jakąkolwiek inną kobietę w Avonlea. Udał się tedy do pani Małgorzaty, a ta poczciwina od razu zdjęła ciężar z pleców skłopotanego biedaka. Wybrać sukienkę dla Ani na gwiazdkę. Zapewne, że chętnie to uczynię. W każdym razie jadę jutro do Karmody, więc zajmę się tym kupnem. Czy ma pan jakieś specjalne życzenie w kwestii materiału? Nie? A więc dobrze, wybiorę wedle własnego gustu. Sądzę, że w pięknym brązowym kolorze będzie Ani do twarzy. Wiem, że William Blair otrzymał wybór bardzo ładnych rzeczy w brązowym odcieniu. A nie życzyłby pan sobie, abym ja uszyła tę sukienkę? Jeśli Maryla się tym zajmie, Ania dowie się o podarku zbyt wcześnie i niespodzianka będzie chybiona. Owszem, ja ją chętnie uszyję, ależ nie sprawi mi to bynajmniej kłopotu. Lubię szyć, a zrobię ją wedle miary mojej siostrzenicy, Jenny Gillis, gdyż Ania i one są prawie tego samego wzrostu. Dobrze. Dziękuję bardzo, rzekł Mateusz. Ale nie wiem. Zdaje mi się, że teraz robią inne rękawy u sukien niż dawniej. Jeśli by to nie było zbyt śmiałe żądanie, pragnąłbym, aby one były uszyte wedle nowej mody. Bufiaste, ależ naturalnie. Nie troszczcie się o to ani chwili. Uszyję ją wedle najświeższej mody, zapewniała pani Linde. Kiedy Mateusz odszedł, rzekła do siebie.
Przynajmniej raz biedne dziecko będzie ubrane jak należy. Maryla w istocie ubiera ją wprost śmiesznie i ja sama co najmniej 10 razy chciałam zrobić jej tę uwagę. Powstrzymywałam się jednak, bo widzę, że Maryla uwag nie lubi, przekonana, że chociaż jest starą panną, zna się lepiej na wychowaniu dzieci niż ja. Zawsze tak bywa. Tacy, co się zajmowali dziećmi, wiedzą dobrze, że nie ma stałych, niewzruszonych metod, które by się dały zastosować do wszystkich wychowanków. Ci zaś, co nie mieli potomstwa, sądzą, że wszystko jest równie proste i łatwe jak reguła trzech. Układasz 3 wiadome, a będziesz miał czwartą gotową. Jednakże ciało i krew nie dadzą się podciągnąć pod zasady arytmetyki i na tym właśnie punkcie Maryla popełnia błąd. Przypuszczam, iż ubierając Anię w sposób, w jaki to czyni, hartuje w niej ducha pokory, ale kto wie, czy natomiast nie rozwija w niej ducha zawiści i niezadowolenia. Jestem pewna, że biedne dziecko musi widzieć różnicę pomiędzy swoim strojem a ubraniem innych dziewcząt. Ale że też Mateusz zwrócił na to uwagę? Ten człowiek zbudził się po 60 latach snu. Podczas następnych 2 tygodni Maryla domyślała się, że Mateusz ma głowę zaprzątniętą czymś niezwykłym, lecz nie potrafiła odgadnąć, co by to być mogło. Zagadka wyjaśniła się nareszcie w Wilię Bożego Narodzenia, gdy pani Linde przyniosła nową sukienkę. Maryla niczym nie zdradziła swego niezadowolenia. Jakkolwiek zdawało się, że prawdopodobnie nie dowierzała dyplomatycznemu objaśnieniu przyjaciółki, jakoby podjęła się uszycia sukienki dlatego jedynie, że Mateusz lękał się, aby Ania nie dowiedziała się zbyt wcześnie o niespodziance. Ach tak, więc to z tego powodu Mateusz miał taką tajemniczą minę, szeptał i uśmiechał się pod wąsem w czasie ostatnich 2 tygodni, rzekła Maryla nieco oschle, lecz w tonie pobłażliwym. Domyślam się, że Mateusz ma zamiar popełnić jakieś głupstwo, bo muszę przyznać, że nie uważam, aby Ani potrzebny był nowy strój. Uszyłam jej na jesieni 3 praktyczne, ciepłe i ładne sukienki, a wszystko ponadto jest niepotrzebnym zbytkiem. Te rękawy wymagają tyle materiału, ile starczyłoby na całą bluzkę. Rozbudzasz w Ani próżność, Mateuszu, a toć ona i bez tego jest próżna jak paw. Wyobrażam sobie, jak teraz będzie zachwycona, bo wiem dobrze, że marzyła o tych rękawach już od czasu, gdy tu przybyła, chociaż ostatnio powstrzymywała się od wspominania o tym. Obecnie bufy są modne jeszcze większe i obszerniejsze niż dawniej, tak wielkie jak nadęte balony. W przyszłym roku modnisie będą prawdopodobnie zmuszone bokiem przechodzić przez drzwi. Poranek wigilijny zastał świat w białej, cudnej szacie.
Grudzień był bardzo łagodny i oczekiwano gwiazdki zielonej. Tymczasem w nocy spadł śnieg, który wystarczył dla nagłego przeobrażenia Avonlea. Ania zachwyconym wzrokiem rozglądała się wokoło przez zamarznięte okno swego pokoiku. Sosny w lesie duchów stały cudne, niby opierzone. Brzozy i dzikie wiśnie osypane perłami. Pola jednostajnie pokryły się śniegiem. Powietrze czyste, a chłodne dawało rozkosz ożywczego napoju. Ania zbiegła ze schodów, śpiewając wesoło, aż głos jej rozległ się po zielonym wzgórzu. Wesołych świąt, Marylu! Wesołych świąt, Mateuszu! Czyż to nie cudne Boże Narodzenie? Cieszę się tak bardzo, że śnieg spadł. Nie lubię zielonej gwiazdki, bo zwykle nie ma zielonej, tylko brudna, szara i brunatna. Jakże mogli ludzie nazwać ją zieloną? Ależ, ależ. Mateuszu, czy to dla mnie? O, Mateuszu! Mateusz niezręcznie rozwijał z papieru sukienkę, błagającym wzrokiem spoglądając na Marylę, która niby to zajęta nalewaniem wody do imbryka kącikami oczu z ukosa śledziła Anię. Ania wzięła sukienkę i przypatrywała jej się w uroczystym milczeniu. Ach, jakaż śliczna! Najmilszy brązowy kolor, miękki materiał o jedwabnym połysku, spódniczka o delikatnych zakładkach i falbankach, staniczek pracowicie wymarszczony z koronkowym kołnierzykiem u szyi, a rękaw? Te były koroną dzieła. Długie, obciste mankiety, ponad nimi zaś dwie wspaniałe bufy, rozdzielone pośrodku wąziutkimi zakładeczkami i kokardami z brązowej, jedwabnej wstążki. To gwiazdka dla ciebie, Aniu, rzekł Mateusz nieśmiało. Ależ, Aniu, czy ci się podoba? Cóż to? Cóż to? Bo oczy Ani nagle napełniły się łzami. Czy mi się podoba? O Mateuszu, jest zachwycająca. O, nigdy nie potrafię dostatecznie wam podziękować. Patrzcie tylko na te rękawy. Ach, wydaje mi się, że to sen uroczy. Dobrze, dobrze. Ale teraz zabierzmy się do śniadania, przerwała Maryla. Muszę dodać, Aniu, iż nie uważam wcale, aby ta sukienka była istotnie potrzebna. Lecz wobec tego, że Mateusz ci ją podarował, szanujże ją. Tutaj oto jest wstążka, którą pani Linde ofiarowuje ci do warkoczy. Jest brązowego koloru, odpowiednia do sukienki. A teraz chodź i siadaj do stołu.
Nie wiem, czy będę mogła jeść śniadanie, rzekła uszczęśliwiona Ania. W tak niezwykłej chwili śniadanie wydaje się rzeczą zbyt prozaiczną. Wolę nasycić wzrok mój tą sukienką. Cieszę się tak bardzo, że bufiaste rękawy są jeszcze modne. Czułam, że nie potrafiłabym przeżyć tego, gdyby wyszły z mody, zanim doczekałabym się sukni z takimi rękawami. Nie umiałabym zupełnie być zadowolona. Pani Linde postąpiła bardzo ładnie, ofiarowując mi tę wstążkę. Jestem pewna, że stanę się w końcu dobrym dziewczęciem. Bywają chwile, że z przykrością myślę o tym, iż nie jestem wzorcową dziewczynką, ale ciągle postanawiam zostać nią w przyszłości. Jak to nieraz trudno jest dotrzymać postanowień, bo zdarza się, że nawiedzają nas nieprzezwyciężone pokusy. Postaram się, bezwarunkowo postaram zmienić się na lepszą. W chwili, gdy prozaiczne śniadanie dobiegało końca, na kładce poniżej ośnieżonego pagórka ukazała się drobna figurka Diany w czerwonym płaszczyku. Ania wybiegła naprzeciw niej. Wesołej gwiazdki, Diano! Ach, jakież cudne Boże Narodzenie! Pokażę ci coś wspaniałego. Mateusz ofiarował mi prześliczną sukienkę z takimi rękawami. Nie umiałabym nawet wyobrazić sobie piękniejszej. I ja ci coś przynoszę, zawołała Diana bez tchu. Oto masz to pudełko. Ciotka Józefina przysłała nam skrzynkę z wielu drobiazgami, a to dla ciebie. Powinnam była przynieść ci je wczoraj, ale przesyłka nadeszła o zmierzchu, a ja nie lubię przechodzić lasem duchów, kiedy już noc zapadła. Ania otworzyła pudełko i zajrzała. Na wierzchu spoczywała kartka z napisem „Dla Ani, wesołej gwiazdki”, a dalej para prześlicznych, czarnych, skórkowych pantofelków z atłasowymi kokardkami i błyszczącymi klamerkami. Ach, Diano, to zbyt wiele. Ja chyba śnię. A ja nazywam to zrządzeniem losu, rzekła Diana. Nie będziesz zmuszona pożyczać pantofli od Ruby. Doskonale się składa, bo i tak byłyby za duże dla ciebie o całe 2 numery. Ładnie by to wyglądało. Elf człapiący w zbyt obszernych pantoflach. Józia Pej triumfowałaby z pewnością. Cała młodzież szkolna Avonlea była w gorączkowym podnieceniu tego dnia, gdyż należało ostatecznie udekorować wielką salę i urządzić ostatnią, generalną próbę. Wieczorem odbył się koncert. Powodzenie było niewątpliwe. Sala przepełniona, a wszyscy występujący spisali się znakomicie. Jednakże gwiazdą wieczoru okazała się Ania, czemu nawet zazdrość w postaci Józi Pej nie odważyła się zaprzeczyć.
Ach, jakiż to był rozkoszny wieczór! Westchnęła Ania, gdy po skończonym przedstawieniu powracała z Dianą do domu, zapatrzona w ciemne, gwiazdami usłane niebo. Zdaje się, że wyniki są jak najlepsze, rzekła praktycznie usposobiona Diana. Jestem pewna, żeśmy osiągnęły więcej niż $10. Wyobraź sobie, że pan Alan uczyni o tym wzmiankę w dzienniku w Charlottetown. Ach, Diano, czy w istocie nazwiska nasze będą wydrukowane? Dreszcz mnie przejmuje, gdy pomyślę o tym. Twoje solo, Diano, było prześliczne. Kiedy bisowano, czułam się dumniejsza od ciebie. Pomyślałam sobie, to moją serdeczną przyjaciółkę tak oklaskują. A twoja deklamacja, Aniu? Zdawało się, że burza oklasków zerwie dach z domu. Ów smutny wiersz był wprost boski. Ach, Diano, ja byłam tak rozgorączkowana. Kiedy pan Alan wywoływał moje nazwisko, nie pojmowałam, jak potrafię wejść na estradę. Czułam milion oczu na sobie i przez jedną chwilę, straszną chwilę, zdawało mi się, że głos zamarł mi w krtani. Lecz prędko oprzytomniałam i nabrałam odwagi. Zaczęłam mówić i z początku doznawałam wrażenia, że głos mój przybywa z dala. Szczęście, że tak sumiennie uczyłam się tego wiersza i powtarzałam go tyle razy, inaczej byłabym przepadła. Czy rozpaczałam właściwie? Owszem, rozpaczałaś wspaniale, zapewniała Diana. Skończywszy, zauważyłam, że stara pani Sloane ocierała łzy. Jakże miła była mi świadomość, że wzruszyłam czyjeś serce. Czyż to nie romantycznie uczestniczyć w koncercie? O, będzie to dla mnie pamiętna chwila. A czy dialogi chłopców nie były świetne? Spytała Diana. Gilbert Blythe był wprost niezrównany. Wiesz, Aniu, uważam, że ty zbyt surowo postępujesz z Gilbertem. Czekaj, że aż skończę. Kiedyś opuszczała estradę po dialogu elfów, jedna z róż wplecionych w twoje włosy wypadła. Widziałam, jak Gilbert podniósł ją i schował do kieszeni na piersiach. Otóż widzisz, przy twoim romantycznym usposobieniu taki fakt powinien ci się niezmiernie podobać. Obojętne są mi czyny tej osoby, odpowiedziała Ania wyniośle. Myśli moje ani na chwilę nie są nią zajęte. Tegoż wieczora Mateusz i Maryla, którzy od lat 20 nie byli na żadnym koncercie, zasiedli przed kominkiem, rozmawiając o doznanych wrażeniach. Ania udała się już na spoczynek. Wydaje mi się, że Ania wywiązała się ze swej roli znakomicie, rzekł Mateusz z dumą.
Tak jest w istocie, przyznała Maryla. Jest to utalentowana dziewczyna. Mateuszu. I ślicznie wyglądała. Rzeczywiście. Byłam przeciwna całemu temu projektowi koncertu, lecz obecnie przyznaję, że nie było w tym nic nieodpowiedniego. Naprawdę byłam dziś wieczorem dumna z Ani, chociaż nie powiedziałam jej tego. Ja również byłem dumny z Ani, lecz powiedziałem jej to, zanim poszła do swojego pokoiku, rzekł Mateusz. Będziemy musieli pomyśleć, co z nią dalej począć, Marylu. Przypuszczam, że szkoła Avonlea nie za długo przestanie jej wystarczać. Dość mamy czasu do pomyślenia o tym, odpowiedziała Maryla. W marcu kończy ona dopiero lat 13, chociaż dzisiejszego wieczoru zdawało mi się, że wyrosła na dużą dziewczynę. Pani Linde uszyła jej sukienkę cokolwiek za długą i dlatego Ania wydaje się wyższa. W naukach wykazuje dużo zdolności i sądzę, że postąpimy najlepiej, kierując ją w przyszłości do seminarium. Lecz nie należy jej o tym wspominać wcześniej niż za rok lub za dwa. Jak zechcesz, ale nie uważam, by zastanawianie się nad tą sprawą mogło jej zaszkodzić, rzekł Mateusz. Tego rodzaju plany dojrzewają lepiej, gdy się nad nimi więcej przemyśliwa.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.pl.